No hello, tutaj Purpose, słuchajcie, witam w kolejnym odcinku z Trackmanii. Dziś na ten odcinek dołącza do nas Zio, absolutny mistrz w Trackmanii, który ma czterotysięczną pozycję na świecie. Także ciekaw jestem, czy to on powyjaśnia nas wszystkich na pyrkę, czy to może my mu pokażemy, jak się jeździ w Trackmanii. Kto wie, kto wie, co się wydarzy. No cóż, jeżeli chcecie dalej serię z Trackmanii, to zostawcie łapkę w górę, a ja was serdecznie zapraszam na film. No i witamy was w Trackmanii. Już mogą się osobiście przywitać tutaj Hunterek i Zio.
Ej, cześć, witam.
Witam.
I zaraz będę wyjaśniał ich tutaj na pyrkę.
Tak, na pewno.
Yy, no, <laughs> zobaczymy.
Obliżesz się pierogiem i tyle z tego będzie. Zobaczysz.
Dobra, dobra, ja mam czapkę mocy na sobie.
Co ty masz? A, ty masz tego.
No tak, bo Mikołaje, nie?
Ta. O, żeż ty w dzwoneczek, no tego to się nie spodziewałem tutaj. A ty, a ja tu mam normalnie pyby tutaj mam.
Co masz? Ile?
szesnaście dwadzieścia jeden.
Takie masz pyby?
No, a ty?
osiemnaście pięćdziesiąt cztery, o pierwszy.
<laughs> To faktycznie nas wszystkich tu wyjaśniasz na pyrę.
Ale to pierwszy raz tu przejechałem tę mapę w ogóle.
Dobra, dobra.
Zaraz się wyrobi.
Zaraz będę człowieniu, jak ja zaraz tak będę jeździł. Tylko smuci mnie to, że już ma drugi czas szesnaście czterdzieści jeden, jak tam Purpose...
A ja tylko raz przejechałem tą trasę, także zaraz dajcie mi chwilę.
<laughs> To ja...
szesnaście dwadzieścia cztery, patrzcie na to, tak się kurna wyjaśnia temat.
Dajcie mi się oswoić.
Zio, trzeba, trzeba mu dojebać trochę garści, bo się już rozpędza.
Ja zaraz pokażę, spokojnie.
<laughs>
Ja w ogóle nauczyłem się nowych driftów. Aha.
Proszę bardzo, a ja nie driftuję dalej.
Słuchajcie, w ogóle ja rozkminiam, żeby zrobić film, który będzie gdzieś tam was wyjaśniać, właśnie tak jak mój czas w tym momencie.
<laughs>
<laughs> O kurwa.
<laughs> Nie, w sensie chciałem zrobić film, w którym bym objaśnił takie, wiecie, podstawowe drifty, jak to się jeździ, bo to są takie rzeczy, które, wiecie, mi przy dziesięcioletnim stażu w tej grze, to to jest tak, że no po prostu są dla mnie oczywiste niektóre rzeczy, a ludzie, którzy dopiero na przykład by zaczynali grać, no to mogliby dopiero się poduczyć tego.
Znaczy, ale to jeszcze mieć trzeba klawiaturę, którą można kliknąć y, trzy przyciski naraz. <laughs>
E, Przede wszystkim przestawić hamulec ze strzałki do tyłu na coś innego.
No ja mam pod spacją.
Najlepiej albo spacja, albo X, to jest najlepsza opcja. X albo jakaś literka na tym, na tam blisko lewej ręki, nie?
Tylko, że, tylko, że właśnie problem polega na tym, że nie, jak klikam do przodu, lewo i spację, to mi robi trrrr komputer i już.
No właśnie, dlatego <laughs> lepiej sobie przestawić na coś innego. Na przykład na literkę, bo wtedy nie... One są... Bo to jest kwestia tego, jak to jest łączone w tam w systemie, mechanizmie klawiatury, nie?
Aha, no widzisz, no to, to będę musiał spróbować w takim razie przestawić na...
To dobre takie. To ty masz pod X-em pewnie, co?
Ja, no ja mam pod X-em, tak już od jakichś ośmiu lat. <laughs> Także tak już mi się jeździ dobrze.
No to, be, to będę musiał to...
Dobra, to już wiemy dla... Ja już wiem dlaczego tak chujowo... O, Purpose, ale masz przegwizdane w kolejnym odcinku, nie?
Czemu?
Zmienię na X-a, człowieku, to normalnie dostaniesz trzy razy nie, jak mam talent.
Ta, za, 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 ja też zmienię, przypominam!
<laughs>
No dajesz, dajesz, Hunter, bo widzę, że ci wyjątkowo...
I, I co, i teraz oszukujesz, tak? Bo co, bo, bo mój serdeczny kolega Zio ci powiedział, tak? I teraz o.
<laughs>
Dobra, spokojnie, zaraz ogarniecie sobie i będziecie lepiej jeździć. Ale poza tym jeszcze właśnie, poza samą zmianą tego przycisku, są różne rodzaje slajdów, nie? Na przykład poza samym tym power slidem, którego wykonujecie normalnie, wciskając hamulec i skręcając, macie jeszcze na przykład y, wallbang slidy albo grass slidy, nie? To są takie...
A to wiemy, co to wallbang slidy są.
No to to są takie fajne rzeczy, nie? Ale są też na przykład nosebugi, gdzie spadasz przednimi kołami tylko na ten, na podłogę, pionowo w dół skierowany i dostajesz boosta w bok.
No. I wtedy dostajesz... Tak, i wtedy dostajesz speeda.
Nie, boosta w bok dostajesz, tylko że musisz z hamulcem to zrobić, nie?
Mhm. O.
No i to wiesz, o ile my to wiemy, bo my gramy, o tyle widzów można by było jeszcze podszlifować w takie rzeczy.
Boże. Przeraża mnie po prostu, przeraża mnie po prostu poziom moich materiałów, jaki potem będzie po tym odcinku.
No idziesz. Ale to właśnie ja, ja uważam, że my dalej powinniśmy lamić tak jak lamimy, bo to... <laughs> To...
Bo to jest najpiękniejsze.
To, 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 to dlatego nas widzowie oglądają w tej serii.
Dlatego ja nie nagrywam. <laughs>
O kurde. I co wy na to?
O kurde.
<laughs> Panie Hunter.
Nice, ej, nawet nieźle.
Panie Hunter.
<laughs> Nawet nie. <laughs>
<laughs>
Dzięki, dzięki.
Nawet nieźle. Ja aż przestałem jechać, nie?
Kurna, drugie miejsce. Widzisz, Hunter, bo to ty mnie po prostu ciągniesz w dół. Jak mam przeciwnika, do którego muszę się dorównać, to od razu zobacz jakie wyniki.
No, także trochę podniosę poziom tego materiału.
Ty mnie ograniczasz. Ty mnie ograniczasz, Hunter.
Tak, ja cię ograniczam, na pewno. Tak chciałem ci pokazać, tylko że dwadzieścia tysięcy pozycji zostało, nie?
Kurna, widziałeś to? No, bo jak wiesz, jak się kurna jeździ maniakalnie non-stop, no to to tak jest później.
Nie jeżdżę maniakalnie, no.
Dobra, dobra. <laughs> jeden zero Hunter.
Fuck you. Chyba dla Zio. <laughs>
<laughs> Nie, ja jestem out of, out of ten, out of memory.
A my dalej frajery.
Nie, co? W sensie poza konkurencją.
Out of memory.
Aha, nie, bo... No, aha, poza konkurencją. No tak, myślałem, że ci wy, wyskraszowało grę, szczerze <laughs> powiedziawszy.
<laughs> No nie, to tak zażartowałem.
Jak...
Jak jest out of... E, co? Out of...
No, out of concurrence.
Out of concurrention, tak po angielsku.
<laughs> Concurrention.
No dobra, no, no niech będzie. Out of memory. Ta mapa jest strasznie podobna do tej poprzedniej, nie żeby coś.
No.
No.
No taki sam zakręt przed samą metą.
What? What? What?
Spokojnie, nie jaraj się, zrobiłeś. I tak mój P B jest lepszy niż ten twój obecny czas.
A ja nie mam tutaj P B. Znaczy, no, a, a, znaczy aktualnie mam P B, no właśnie.
Już masz. <laughs> Ja tutaj mam P B dziewiętnaście dziesięć.
<laughs>
No to dawaj, zaraz zrobisz lepszy.
Czyli sześćset lepiej ode mnie, kurna, po pierwszym przejeździe.
Proszę nie, nie śmieć kurwa z mojego P B.
Nie no to powiem ci, że klasa.
Ale właśnie poprawiłem, dziewiętnaście zero trzy. <laughs>
dziewiętnaście zero zero.
To za kutas normalnie.
To, to ja się boję z wami grać teraz, już takie czasy robicie.
A, aha, zaraz to. Ja się boję z wami grać, a zio.
Zaraz będzie szesnaście, coś czuję, wiesz?
Bio, bio, ten zio zrobi kurwa piętnaście sto osiemdziesiąt i tyle.
tysiąc pięćset, sto dziewięćset.
Dokładnie.
What?
osiemnaście dziewięćdziesiąt, ładnie.
Ładnie.
osiemnaście sześćdziesiąt trzy, zio.
<laughs> Ja dopiero pierwszy raz tak naprawdę przejechałem bez wywalenia w ścianę, także zaraz się zobaczymy jeszcze.
Aha, dobra. Dobra, to ja może rage quita zrobię. <laughs>
A teraz to żem schrzanił.
O,
Ale już wiem, gdzie traciłem czas, także mogę nadrobić jeszcze spokojnie z czterdzieści setnych na pewno.
no pan.
No to dogonisz mnie może. Nie, nie dogonisz.
<laughs> Jak zniszczył marzenia.
<laughs>
No może dogonisz, nie, nie dogonisz. <laughs>
Dam radę, dam radę. Ta cholerna wiara doda mi sił.
Nie da.
Hunter?
Człowieniu. No.
Co tak słabo? <laughs>
A oddychanie prostym nosem to ci się nie znudziło czasami?
Ty już miałeś mnie wyjaśniać, wiesz, na tym, na P G A i co?
Darowałem ci życie.
<laughs> Darowałeś mi życie. O Jezus, jaki Hunter łaskawy! <laughs> Maximus, Maximus. O, teraz to żem dobrze zrobił. No, to żem teraz dobrze zrobił. Ale to żem teraz schrzanił.
Bardzo dobrze. Ja też.
Dawaj, dawaj, może te czterdzieści setnych ci pomoże.
Kurde, nie, wiesz co, wiem już w którym miejscu, ale znowu teraz zacząłem chrzanić w innym miejscu. Wiesz jak jest, nie? <laughs> To, co mi do tej pory wychodziło idealnie, to teraz tak już idealnie wychodzić nie chcę.
Kurwa!
Też kobieta i to do tego ciężko pracująca.
Ja wiem o tym, wiem.
Najstarszy zawód świata w końcu.
Tylko ma dupę zamiast skarba... Znaczy skarba... <laughs> Zamiast dupy.
Dupę zamiast skarbonki.
Ty, ale ja w ogóle dzisiaj dobre czasy robię.
A ja robię screenshota kolejnego.
<laughs> Ale tak, bo to już jak, jak Hunterowi się rage odpala, to zaczynasz screenshoty napierniczać.
Czemu?
Nie, po prostu mam tak, że jak klikam backspace'a, niechcący kliknę delete'a.
A pod delete masz ten? Masz yy,
Tak.
No na Steamie tak jest.
screenshoty? Aha. A, bo wy przez Steama gracie.
I nagle...
No a jak? A to się da inaczej?
Zapomniałem o tym. Oczywiście, no da się osobny launcher jakby pobrać.
O proszę.
Ja przez Steama nigdy nie grałem w tę grę.
Znaczy ja sobie kupiłem po prostu United przez Steama i tyle.
Warto, warto. Ale widziałem, że nie bardzo grałeś chyba te pozostałe.
Yy, no jeszcze nie. Jest, wiedziałem, kurna, że coś jeszcze poprawię tutaj. osiemnaście sześćdziesiąt sześć.
Ja bym poprawił ładnie, a nie dałem rady.
Gratulacje.
A dziękuję. No to kurde, tak powiem ci, Zio, że tak niedługo już możemy się spotykać na, na u, ten udeptanym gruncie.
No.
<laughs> Za trzy lata.
<laughs> Ja z wami za dziesięć.
Nie, znaczy szczerze, jakbyśmy poszli na T M dwa na przykład, to na kanionie byśmy rozwalił, myślę, i to lekką ręką.
<laughs> Yy, nie, wątpię, bo ja tam nie, strasznie nie umiem jeździć.
Ja też właśnie. Totalnie nie potrafię. Jakoś...
Tam jest, tylko tam się fajnie driftuje, bo tam masz pełną kontrolę nad driftem taką...
Tam cały czas driftuje samochód, nie? Tam nie masz takiego, że, że on nagle przerywa się znikąd.
Tak, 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 tak. Dokładnie. To jest cały czas drift i, i taki bardziej pod kontrolą ten drift jest. No nie wiem, że po prostu raz klikniesz spację i on już leci tym driftem, więc już potem tylko strzałeczkami sobie kontrolujesz.
Mhm.
Trochę bardziej naturalnie, no bo jednakowoż jakby nie popatrzeć, to przy dużej prędkości, jak wiesz, dodasz gazu i odpuść, no, wciśniesz ręczny, to, to zaczynasz driftować, nie?
No, zazwyczaj.
Oj, ale schrzaniłem to teraz.
Kolejna prosta plansza.
No, to, to jest bardzo proste akurat. Dlatego Hunter ma o dwie sekundy gorszy czas. <laughs>
Bo przygrzmociłem, no! Będzie mnie kurwa czepiać. Karbonka jedna, no. Ja zaraz to zrobię, patrz. Pa jak robię. O nie, nie patrz.
Patrzę.
<laughs>
<laughs>
Ej, to może ja będę robić tak, że ja przyjadę tylko raz, a później będziecie próbowali mój czas pobić, co?
No na pewno.
Jaki pewny siebie.
No, widziałeś go? Nie, Purpose, y, sojusz.
Bezczelny.
Znaczy nie, no ja czekam aż pobijecie, no to śmiało, śmiało, to nie jest dobry czas. To, a to za pierwszym razem przejechałem. Patrz, już jeden gość mnie pobił.
Trzeba znaleźć, to jest, to jest za, zawsze u mnie jest problem to jedno miejsce. To jedno miejsce, w którym e, ten popełniam błąd, a potem się okazuje, że tam nadrabiam pół minuty, nie?
Tak to jest Purpose.
O właśnie, chyba na przykład tutaj. I gdzieś tam już zaczynam.
No nie!
<laughs>
Nie mówiłem o twoim czasie.
Znaczy generalnie y, powiem ci, że naprawdę, ale to jest coś w tym, że, że jak ktoś robi dużo lepszy czas, to jest determinacja do tego, żeby gdzieś coś poprawić, nie?
No pewnie, najchętniej by było pokonać przecież, zawsze tak jest.
No.
Ja też uwielbiam grać właśnie z osobami, które grają tam, wiecie, już na tym wyższym poziomie jeszcze. To znaczy, to, nie mówię, że nie lubię z takim jak ty grać, czy coś, nie?
<laughs> Dzięki.
<laughs> Czekałem, aż się zacznie tłumaczyć.
Kurwa, najlepiej upodlić od razu z gównem zmieszać. Coś strasznego.
No nie, no ale wiecie o co chodzi. Chodzi o to właśnie, by...
Tak.
My sobie jaja robimy, Zio, spokojnie, my tak, po prostu taki, taki humor mam.
Lepiej się gra z lepszym. Ja wiem.
My lubimy sobie pocisnąć po sobie, tak o dla jaj.
Przecież ja, ja dlatego również wam cisnę.
<laughs>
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 Hunter? Trzeba go zniszczyć.
Zio, a obudziłeś się kiedyś z nożem tak pod żebrami?
<laughs> W życiu?
<laughs> O Boże.
Robił ci ktoś kiedyś lewatywę nożem?
Boże.
O matko. Nie, dobra, to było już troszeczkę z, za, za obrzydliwe na mój content.
No kurwa! Tak.
Nie no, próbuję to tak na szpileczki przejechać.
I znowu, be, znowu będzie kurwa kłamał na końcu. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę, nie?
<laughs> Mikołaj psychopata. A to był <laughs> Hunter pedofil. <laughs>
No nie, to by było takie oho. A <laughs>
Ale żeś teraz dogrzmocił.
ja już mam, wiesz, ja już mam wgraną listę dźwięków takich standardowych, nie? Takie, wiesz, sample mam wgrane swoje.
Rozumiem. Nie wiem.
A to był czas po prostu, kiedy robię poniżej czternastu sekund.
Wiem, wiem, widzę właśnie, ale nie, nie wiem w sumie w którym miejscu, wiesz?
W każdym. <laughs>
Nie, po prostu nie mogę znaleźć tej jed- tego jednego takiego, wiesz, pointa, gdzie... A, jednak mogę. Ale żeś teraz dowalił, panie.
Wow! No to trzeba przyznać.
No. Teraz to nas powyjaśniał dopiero, co?
Przyszła kryska na matyska, kurwa mać, Zorro jego mać w dupę.
No i wszedł gracz właśnie tak, z takim dźwiękiem, jaki wydałeś. Znaczy w sensie ma taki nick, jaki ty dźwięk wydałeś.
<laughs>
Ale co, o co chodzi?
No, że na, na serwer wszedł gracz, który ma taki nick o... Tylko takie cztery oktawy wyżej. Taki dźwięk, jak wydałeś.
A, widzę. Takie...
No cóż. I skoro wyprzedziłeś Zio, to ja bym ci policzył dwa punkty i remis jest na tą chwilę.
<laughs>
Bo to jest, wiesz...
Jo, ja muszę z tobą częściej nagrywać Trackmanię. <laughs> Dobrze, dobrze.
To ja czemu ja dostałem zero punktów?
Bo frajer jesteś i tyle.
Pędź, frajerze.
Zjechałem cię normalnie jak burą słup.
Pędź, frajerze!
<laughs>
Skikaj na drzewko liście pompować.
A ty banany prostować.
To już jest stare i niemodne, do twojej dupy niepodobne.
Yy, a powiedz, powiedz pokrzywa.
Kurde, jakie flow.
<laughs> Nie.
Powiedz pokrzywa.
Znam. Znam.
Powiedz.
Nie.
No kurwa, powiedz.
No dobra. Pokrzywa.
Idź do kibla i bądź krzywa. <laughs> Buja in your face. W ogóle, ja nie wiem, czy wiecie, ale Purpose to jest normalnie taki wariat, że on bierze sobie puste kartki A cztery i rysuje na nich kratki.
Co?
<laughs>
<laughs> Ta cisza wszystko mówi, nie?
Co?
<laughs> Nie, bo tak próbuję się zastanowić. Yy...
Bo jesteś taki normalnie...
Już kretyn, czy jeszcze troll?
No właśnie tak, powiem ci tak, że ty jesteś taki, że nie kupujesz zeszytów w kratkę, tylko kupujesz sobie ryzę A cztery i sobie kratki rysujesz i dopiero wtedy robisz coś tam na tych kratkach. Tak jesteś wariat.
To szczerze to nawet suche nie było.
Znaczy, generalnie yy, już właśnie się dowiedziałem, jak, jak Mojżesz przeprowadził ludzi przez yy, morze.
<laughs> Przyszedłem i zajebałem tym żartem, nie?
Puścił przodem Huntera.
A, a nawet jakby nie wyschło, jakby Hunter przeszedł przez to morze, to i tak głowa by mu wystawała.
Puścił przodem Huntera i ten... <laughs> No w sumie.
<laughs>
Nie jest aż taki wielki. Podobnych rozmiarów do mnie.
Aczkolwiek wyższy.
Wyciąć to i na binda teraz wziąć. To, co Purpose powiedział.
<laughs>
<laughs>
My wcale nigdzie tego nie porównywaliśmy, serio mówię.
Jest moich rozmiarów. <laughs> Czego, Hunter?
Boże.
Bo ja tu o rozmiarach, a ty o, porówny...
No właśnie!
o porównywaniu? Nie, ja, ja niczego nie porównywałem.
No.
Ja, wiesz, nie mam kompleks kompleksu.
Że co, że za mały jesteś?
Ty, ale powiem ci, że pierwszy zakręt to biorę ideolo, nie? Bo mam ciągle mi się, jak przez niego przejeżdżam, wyświetla, że mam pierwszy czas, chociaż mam dwie setne jeszcze straty do poprzedniego czasu.
Bo zrobiłeś pierwszy czas.
Król pierwszego checkpointa.
Tak, król pierwszy. A teraz mam drugi czas. A już trzy setne straty miałem. <laughs>
Ja mam dwie, drugi czas i osiem setnych do przodu. Szósty czas. Oh shit, zleciałem.
To znaczy, to jest taka traska bardzo trudna, bardzo trudna właśnie, bardzo dużo jest takich technicznych slajdów, które są trudne.
Techniczne. No, jest, jest.
O, pierwszy czas. Coraz gorzej.
A no jest właśnie. Kurde, ten najgorszy... A ten pierwszy zakręt w ogóle, on jest e, ciasny i teoretycznie można byłoby go przyciąć, ale podbija koła na nim.
Nie po kratce, wiesz?
No właśnie.
Jak, naj, jak najbardziej unikaj właśnie przejazdu przez kratkę, będziesz miał tego tak zwanego Rammstein buga.
A czemu Rammstein baga?
Nie mam pojęcia, ktoś kiedyś to tak nazwał i zostało. Ale podejrzewam, że ktoś był po prostu fanem zespołu.
Aha. Znaczy, ja też jestem fanem.
Bo wtedy, bo wtedy koła zaczynają grać w rytmie Du Hast.
<laughs>
Du. Du hast. Du hast mich.
Purpose, z, z głową wszystko w porządku?
Du, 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 du hast. Du, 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 du hast mich. Du hast mich gefragt.
Duch. To jest duch, duch, chwast, duch, chwast, miś.
Du hast mich gefragt und ich habe nichts gesagt.
Ja właśnie tak się zastanawiałem, co tam za, za, on za misia śpiewa.
No. Duch, chwast, miś.
O, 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 kur...
Znaczy to jest generalnie, wiecie co on tam śpiewa, nie?
Tak.
Ty mnie zapytałaś, a, a ja ci...
Ty, ty masz, ty nie masz.
Nie. Du hast mich gefragt to jest yy,
Ja z jakim akcentem pociągnął w ogóle, nie?
No trochę, trochę, trochę dziewięć lat się uczyłem niemieckiego.
Fuck you, Purpose, in your face!
Ja się dwanaście uczyłem i dalej nic nie umiem.
<laughs> E, no tak czy siak to jest czas przeszły. Tak samo jak, yy, no nie wiem, w, w, po angielsku I have been, nie?
No tak.
Purpose, nie że coś, ale trzy dwa.
Tak, wiem, wiem. Niech ci będzie. Niech ci będzie.
Jechany. Sorry, ale sam oceniałeś.
No tak, no dobrze, no nie no, jak masz, jak masz, masz słuszną rację.
Normalnie in your face.
No nic, to dziękujemy wam serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę, zasuwajcie do nich, do kanałów, są w opisie linki i zasubskrybujcie, a my wam serdecznie dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!
Yo!
Na razie.